Witajcie kochani, z tej strony Julka Mielnicka. Przychodzę Was z taką małą aktualizacją, ponieważ bardzo długo się tutaj nie odzywałam. Więc dla przypomnienia, tak jak już powiedziałam, jestem Julka, mam w tym momencie 20 lat, za miesiąc kończę właśnie 21, więc faktycznie trochę czasu minęło od ostatniego filmiku. Mam mukowiscydozę, w jej wyniku mam cukrzycę, niedoczynność tarczycy, marskość wątroby oraz celiakię. Na początku lekarze nie wiedzieli, co mi było. Byłam kilka razy na ojomie, czy to w Szczecinie, w Koszalinie, wszystkiego, czego się tak naprawdę lekarze dotknęli, to wszystko było złe. Wszystkie wyniki były okropne, za niskie, za wysokie. Nie było chyba wyniku, który był w normie. Bardzo długo nie wiedzieli, co mi dolega. W końcu moja mama zobaczyła na ścianie plakat pod tytułem Słone pocałunki. Jak mnie całowała, to po prostu byłam tak silnie słona, że aż żarło w usta. No i powiedziała do lekarzy, czy jest jakieś badanie właśnie na tą chorobę. No i okazało się, że właśnie mam mukowiscydozę. To ile trzeba było wycierpieć przez te pół roku, bo zdiagnozowali mnie, jak miałam właśnie pół roku, to tylko my wiemy. Nie pamiętam tego, ale z opowieści mamy naprawdę było źle. Zaczęły się wdrożenie leczenia, inhalacje, drenaże, mnóstwo, mnóstwo leków, milion lekarzy, z czasem przychodziły nowe choroby, więc kolejne leki, kolejne hospitalizacje. Przy tym miałam okropne zaostrzenia, gdzie po prostu wydzielina zalewała mnie całą. Nie było po prostu już czym mnie leczyć, więc zostałam wprowadzona do pierwszego programu z tobramycyny, która właśnie ma do tej pory tak naprawdę super działanie na moje płuca. Następnie po kilku latach, chyba 5, jeśli dobrze pamiętam, 2 lata temu w sierpniu, zostałam wprowadzona do leków przyczynowych, które akurat udało mi się, że są na moje dwie mutacje. Mam podwójną 508, czyli i brzuszną postać, i postać płucną, czyli tak naprawdę tą najgorszą. Od wtedy trochę życie się zmieniło, ale nie do końca. Większość ludzi myśli, że to jest tak, że nagle, nagle nic nie muszę przy sobie robić, nagle nie mam leków, tylko wezmę tabletkę, jest super. Nie, niestety tak to nie wygląda. Leki przyczynowe jakby zatrzymują trochę postęp choroby, cofają to, co się stało, ale też wpływają na totalnie inne narządy. Dobrze działają powiedzmy na płuca, zaś wątroba szaleje, że tak powiem. Zwłaszcza u mnie, gdy jestem przy ogromie leków tak naprawdę od wodobrzusza, które miałam w 2018. Byłam wtedy też kwalifikowana do przeszczepu, ale wątroba się dźwignęła pomimo tak wielkiej ilości leków i do tej pory na niej jestem i na razie nic się nie dzieje, tylko czasem potrafi płatać figle na kwalifikacjach, czy tam właśnie w Poznaniu, gdy jestem na badaniach, Potrafi troszkę zaskoczyć i wtedy są kolejne leki dokładane przez lekarzy. Też już się wtedy zastanawiają, czy nie odrzucić właśnie tych leków przyczynowych, gdzie jest to tak naprawdę trudna decyzja, bo właśnie wątroba jest obciążona, a z drugiej strony, gdy odstawimy leki, one robią 3 razy gorsze szkody niż były wcześniej. Pomimo brania leków zostały mi tak naprawdę wszystkie inhalacje, które robiłam wcześniej, wszystkie drenaże, wszystkie leki, a tak jak już wspomniałam, jest ich czasem nawet więcej. Niby te 2-3 tabletki powiedzmy, czy jakieś saszetki do picia na wątrobę, ale przy tym ogromie leków, który mam, to jest naprawdę, naprawdę dużo. Teraz właśnie 5 grudnia będę jechała na kwalifikację na kolejne pół roku do leków właśnie przyczynowych. I proszę, trzymajcie przy okazji kciuki, ponieważ, no tak jak wspomniałam, wątroba właśnie lubi płatać figle, więc zobaczymy, czy tym razem nie płata, dlatego że raz jest dobrze, na następnej jest niekoniecznie dobrze i tak w kółko, i tak w kółko. Więc mam nadzieję, że tym razem będzie ten szczęśliwy, szczęśliwy dzień i szczęśliwe wyniki. A jeśli chodzi o płuca, to troszkę ostatnio wzrosła mi spirometria. Niestety wiem, że to nie można się cieszyć zbyt długo, ponieważ no teraz może być dobrze, a mukowiscydoza to jest taka tykająca bomba, która teraz sobie siedzę i do Was rozmawiam, a jutro mogę być w stanie krytycznym w szpitalu. I tak to wygląda, więc niby te wyniki cieszą, ale trzeba brać na nie taką troszkę poprawkę, że może nie być tak kolorowo. Jeszcze w międzyczasie miałam problem okropny z nogami, ponieważ od małopłytkowości, która jest wywołana wątrobą, marskością wątroby, bardzo bolą mnie nogi. Teraz już troszkę lepiej, bolą trochę rzadziej, ale nie jest kolorowo. Właśnie robią mi się same wylewy. Nie muszę się uderzyć, mam całe nogi po prostu w siniakach. Ból najbardziej jest w kolanach. Oczywiście diagnozuję to. Byłam już u kilku lekarzy, którzy niestety każdy jeden powiela to samo i mówi, że po prostu w wyniku wszystkich moich chorób to jest po prostu następstwo. No, niewiele możemy z tym zrobić. Leki po prostu zwykłe przeciwbólowe, gdzie też one nie są do końca dobre na wątrobę, bo wszystkie leki przez nią przechodzą i zarazem ją niszczą jeszcze bardziej. Nie są zbyt dobre, więc nawet nie wiadomo jak boli, to wolę się położyć w łóżku, pomasować się jakimś pistoletem do masażu, niż po prostu w tym momencie brać te leki i dawać jeszcze w kość tej wątrobie. Może kiedyś uda się to zdiagnozować, no chyba że faktycznie jest to w wyniku wszystkich chorób, więc nic z tym nie zrobimy. No ale mam cichą nadzieję, że jednak się uda kiedyś.
Właśnie teraz jadę, tak jak wspomniałam, na kwalifikację, a 20 stycznia zaczynam 3-dniową całą kwalifikację, taki przegląd wzdłuż i wszerz, w tym bronchoskopię, która polega na wyczyszczeniu płuc i zbadaniu wydzieliny, ile tam jest bakterii, ponieważ od kilku wymazów z gardła nie wychodzi mi jedna bakteria, ale niestety to może być złudne i to nie do końca są miarodajne wyniki, ponieważ są stąd, a nie po prostu z tych dolnych części płuc. No i wtedy zobaczymy, jak nie będzie tego, no to możemy się cieszyć, bo pokonałam bakterię, którą miałam od 5 roku życia, jeśli dobrze pamiętam, więc no jak 15 lat, prawie 16, no to byłoby super. A jeśli chodzi jeszcze o takie codzienne życie, no to tak jak wspomniałam, wszystko jest tak samo. Jeśli chodzi o choroby, przeziębienia, przechodzę je tak samo jak wcześniej, jest ich może troszkę mniej, ale dalej niestety są, a miał być kolorowo, że niby nie będziemy chorować, że będzie to lekkie przechodzenie chorób, niestety nie, tak to nie wygląda. Jedno, co można powiedzieć, że jest mniej hospitalizacji i na razie nie potrzebowałam jeszcze przeleczenia dożylnego, tak jak wcześniej, że schodziłam z jednego i zaraz wchodziłam w drugie, bo dalej mi się kaszel znikał powiedzmy na 2 dni i za chwilę znowu wracał, podwójny tak naprawdę, jeszcze gorzej było. No to tyle leki pomogły. Tak jak mówię, jedno niszczy, drugie pomaga. Zmieniło się, odkąd biorę leki, to to, że jeszcze więcej czasu potrzebuję na przykład rano do wyjścia, żeby się przyszykować, ponieważ jak wstaję, biorę leki, które biorę na czczo. Na przykład robię inhalację, później po jakimś czasie robię drenaż, później kolejną inhalację z tobramycyny, jeśli faktycznie jest, bo mam miesiąc, w którym ją biorę, miesiąc przerwy i tak w kółko. Jeszcze pomiędzy tym wszystkim muszę zjeść śniadanie, które będzie miało bardzo dużo tłuszczu, ponieważ leki przyczynowe właśnie rozpuszczają się tylko w tłuszczu. Gdy będzie go za mało, no to chlorki, które mają one obniżać w naszym organizmie, bo są bardzo wysokie. Miałam 153, a później udało mi się je zbić chyba do 40, więc jeszcze trzeba przy tym wszystkim zjeść. To zajmuje ogromny, ogromny po prostu czas jeszcze przed wyjściem, a nie daj Boże, jak jadę do Poznania, wstając o 4 rano albo i wcześniej, no to jeszcze trzeba doliczyć ileś tam czasu na to wszystko i co? I później się wraca, po południu robi się jedną inhalację i wieczorem znowu to samo co rano. I tak w kółko, i tak w kółko, bo jedne leki przyczynowe biorę rano, czyli Kaftrio, a drugie biorę wieczorem, czyli Kalydeco. No i tak to wygląda. Tak naprawdę ta choroba po prostu zajmuje całe, całe życie. No bo w kółko się robi to samo, nie można normalnie wyjść, nie można tak naprawdę nic, trzeba wrócić, żeby zrobić na przykład pulmozymę, czyli inhalację, która jest do 17 trzeba ją zrobić.
No i tak to wygląda, w kółko to samo. No ale przypominam, żebyście trzymali kciuki za mnie w czwartek. Mam nadzieję, że naprawdę wrócimy z dobrymi wieściami, chociaż tym razem, bo ostatnio nie było wcale tak kolorowo. No i tyle. Więc taka aktualizacja dla Was, co się tam u mnie dzieje. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że się w końcu odezwałam i coś tam do Was mówię, co się u mnie działo i dzieje w dalszym ciągu. Mam nadzieję, że po tej kwalifikacji i po pobycie trzydniowym w styczniu przyjdę do Was z dobrymi wiadomościami. Więc dziękuję bardzo za wszystko, co dla mnie robicie, za wpłatę oczywiście, bo bardzo mi to pomaga. I życzę wesołych świąt przy okazji i szczęśliwego nowego roku.